Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play FIFA World. Po ostatnim zwycięstwie, jak zwykle, rozpiera mnie chęć na zdobycie kolejnego zwycięstwa, ale dziwne jest to, że teraz zaczynając mecz, patrząc na tabelę wyników, jakoby wydaje się, że niby nie rozegrałem tego meczu, więc mam nadzieję, że ten bug nie okaże się taki, że po prostu zapomnij ten mecz i nie zyskam nic, chociaż powinienem zyskać 3 punkty.
To tutaj kiedyś Diego Maradona strzelił swoją najsłynniejszą bramkę, o której potem mówił, że strzelona została ręką Boga.
A jak wiadomo, każde 3 punkty w sezonie są na wagę złota, także zobaczymy po tym meczu, co się okaże, co wyjdzie.
I na tym stadionie, w tym samym meczu Diego Maradona strzelił bramkę po przepięknej akcji, gdzie mijał Anglików jak tomba kiedyś w salonie Klitschki.
Mam nadzieję, że zaliczy mi tamten mecz. Bo w sumie nie wiem czemu. Barcelona! <laughs> Bo w sumie nie wiem czemu miałoby mi nie zaliczyć, ale nie wiem też
Witają Państwa Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Czaranowicz.
Zapraszamy.
teraz czemu. Muszę oglądać to gówno. No, sędzia znowu ten... O, dobra, w końcu typek ogarnął.
Wybudowany w 1966 roku stadion Azteca posiada imponującą liczbę miejsc, ponad 114 tysięcy.
Niebieskie stroje kontra czarne. Jak myślicie, czy kolor czarny, czyli usposobienie siły i kurde, nie wiem, mocy,
Gra przy tak oszałamiającym dopingu musi być niesamowitym wrażeniem.
Wprawdzie nie jest Maracana, ale jak gra tutaj Meksyk na tym stadionie, to ci...
okaże się silniejsze niż niebieska barwa klapkersów?
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ależ pięknie!
Ha. Na <laughs> razie na to wygląda. Kurde, czarny w czarnych strojach, nieźle się maskują. Kutazy. Znaczy, czy to przypadek? Czy on ma wszystkich czarnych? Bo póki co? No dobra, no jara się tą bramką, ja Konanie. Znaczy, drugi gościu, co składasz.
Pierwszy gol został zdobyty w 5.
On ma chyba samych czarnuchów, także trochę to...
minucie.
Nie wiem. Jak dla mnie to... No, można podpisać pod rasizm, kurde. <laughs> Nie, dobra, nie ma samych czarnuchów. Przepraszam. Przepraszam was za takie stwierdzenie.
Świetne wejście w wolne pole.
Po prostu...
No zobaczymy, czy dostanie piłkę.
Przez ten czarny kolor... Kurde, co on jakoś tak gra dobrze.
Ładne dogranie. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ja pierdykam!
Mamy bramkę, proszę Państwa.
A jak mi tamtego meczu nie zaliczy, to się wkurwię. Nie powiem, że nie. W tej obronie jeszcze kulawy jestem, kurde, muszę, no i będzie oglądał powtóreczkę oczywiście. Miłego spektaklu, panie czarny. Ciekawe, czy mogę zobaczyć, z kim gram. No dobra, walić to. No gówno, dobra, muszę jakoś ofensywnie bardziej grać.
To błąd, strata.
Znaczy defensywnie. Bo bez sensu się pcham. No, ale czemu mi przełączyło z tamtego mudzyna na tego jakiegoś ciula?
Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce.
No, nie rób mi takich rzeczy.
Czy to wykorzysta?
Dobra, kosa jest. No podaj to piłkę, oddaj. No ale ty jesteś down!
Ależ uderzenie!
Jakby to wpadło, to bym się wkurwił.
Poprzeczka!
Kurwa, ty głupi murzynie, no wypierdalaj stąd.
To przejął, ale nie opanował piłki.
Dostałeś, kurde, paczkę bananów, że tak skaczesz? Już normalnie...
Wszędzie są. Dobra. FC drzewce, kurde.
Czy to wykorzysta? Jest szansa?
O Jezu, z takim strzałem to ty se, kurde, możesz...
Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Nie wiem. Nawet nie wiem, co se możesz. On jakoś takie zgranie ma, że moi lecą jak debila do przodu. Kosa. No i...
Czy to wykorzysta? Strzela! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Fuck me, no nie wiem, co się dzieje. Ja odbieram im piłkę, oni nagle z dupy wstają. 5 razy szybciej niż prędkość światła, kurde, i jeszcze piłkę dostają.
Lucas Barrios. No, dobry odbiór po stracie piłki.
O, teraz mi się jakoś... No czemu tam? Czemu do tego? I czemu w ten sposób?
Piłka trafia do przeciwników.
Przecież z przodu był typek, do którego miałeś łatwiej podać. Łatwiej podać chociażby po ziemi, no chociaż no kazałem ci górą, ale nie do tego.
Ależ wspaniale grają piłką. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Co prawda.
Luis Gustavo.
A tamten stoi jak jakiś ostatni młot. No i...
No, łatwo stracili. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Jak on to wcisnął?
Jest! Znakomicie!
On chyba jakiegoś jaja ma na tą bramkę i ciul. No, opędzluj pałem, murzynie. Jak mi się będzie chciało, to ci dorobię wafla takiego, kurde, w tym.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
W łapie i będziesz miał.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
No i siła złego na jednego, kurde.
No, ładne zagranie piętą do kolegi.
O! No! Dobra, jest.
No i mamy stratę piłki.
A ty zamiast się jakoś bardziej wysuwać, to siedzisz. No i nie wiem, co się dzieje, że... Bitch, please! No i mój oczywiście nie dobiegł do tego, chociaż miał okazję.
Neven Subotić.
Ten jak to wysrał.
Już ma wsparcie od partnera z zespołu.
No i co? No i on to przejął, no oczywiście.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
No kurde, on jakoś 10-metrowe nogi chyba, że... O fuck, zajebiście to zrobiłem.
Czy strzela? Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami.
Dobra, wyjście bramkarza okazało się w miarę dobre.
Jest 3-0.
Ale nie wiem, jak on takie bomby sadzi.
Pierwsza połowa poza nami.
Tymi zasranymi murzynami, kurde.
Ubolewam nad faktem, że tylko jeden zespół gra futbol na wysokim poziomie.
I niech mi ktoś tu powie, gdzie jest równość rasowa.
Zgadzam się z tobą. Rzeczywiście było to pod dyktando jednego zespołu.
Bo mówią, że czarny jest równy białym.
Felipe Santana.
A jak widać, czarny jest lepszy, szybszy.
Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę.
Znaczy dobra, z tym, że czarny jest lepszy, to był żart oczywiście. <laughs> Ale kurde, dobra. Mniej rage'a, panie Furmanie. No i czemu tam lecisz? Faul oczywiście. I faul w ataku?
Jest reakcja sędziego i popatrzmy. I piłka już w grze.
No i... Nie wiem, jak on mógł do tego nie dojść w ogóle.
Zdecydował się na strzał.
Dobra.
Świetna decyzja bramkarza.
No co tam, no.
Tym wyjściem uratował drużynę od straty bramki.
Na pewno...
Mija obrońcę.
O, ty ciulu, co ty robisz?
Czy to wykorzysta? I mamy bramkę samobójczą.
Jebać policję! A co się... Samobój? A nie, jak to chcę zobaczyć, naprawdę.
O Boże, co za drewno.
No wręcz
Drewniane drewno, nie wierzę w to. Mój hunt strzelił sobie samobuja. Który to jest? To jest ten. No muszę cię zmienić, wkurwiłeś mnie. Na hutcha. Ho, hutch. Ta, no nawet kurde nie wiem, jak to się powinno wymawiać, kurde.
rywali w strzelaniu goli.
Hutch.
Bramka samobójcza to zawsze boli.
Dobra.
Muszą się zmobilizować i zapomnieć jak najszybciej o tym, że stracili bramkę samobójczą.
Obydwoje na H, więc chyba za dużej zmiany nie będzie. Znaczy różnicy, sorry, nie zmiany.
Dość niezrozumiała decyzja, muszę przyznać. W końcu tak naprawdę nie ma czego bronić.
To rzeczywiście jest dziwne. Może w tym jest jakiś głębszy sens, ale na razie go nie widać.
Słuchaj, komentatorze, głębszy sens to głębszy sens po prostu.
Goście nie pozostawiają gospodarzom żadnych złudzeń co do wyniku meczu.
Jak robot.
Te milczące trybuny są dowodem na to, że nikt już nie wierzy w sukces.
No chyba na sukces nie ma to mowy.
Uderza! Ale świetnie teraz zablokował.
No czemu nie możecie im nic zrobić?
No, strzał obroniony.
Schreiber, kurde, zrób coś w końcu, obroń tego gola.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Ale to zajebiście zrobiłeś.
Zespół traci piłkę.
Jakbyś nie mógł jakoś tego bardziej przyjąć i dopiero podać.
Zablokowany strzał. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Dobra, wypierdol to do przodu.
Odzyskali piłkę w środku pola.
No i oczywiście, no nie mógł tego jakoś delikatnie zrobić, tylko musiał wytracić na prędkości i pozwolić sobie odebrać piłkę, chociaż był wysunięty jak jakiś ostatni, kurde, Mohikanin.
No i przejęli w ostatniej chwili.
No i...
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
A, dobra, to już szkoda słów nawet.
Świetne wejście w wolne pole.
Po prostu nie każdy umie grać w FIFA, nie każdy umie grać, nie każdy umie przegrywać, patrzcie ja.
No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Strata i przy piłce rywale. Czy to wykorzysta?
No i jaki spaleny! No tak, akcjuszkę miałem, już jest spaleny. To chociaż narożnik powinniście dać. Bo ty. Co tu się dzieje?
Już partner pokazuje się, by można było podać.
Koś i...
No i sędzia nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny.
Kosić ich tam, kurde, na śmierć.
Felipe Santana.
Fajnie, że nie widziałem, co on tam robi. Ej!
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Ej! Pany! Kiero pan tam leci.
Ma możliwość zagrać na lewą stronę.
Dobrze, tak. Nie jebać. No i baw się ze mną.
Ależ walka o piłkę. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
No i oczywiście podłażą sobie pod nogi, wybijają piłki, bo jak żeby inaczej.
Lucas Barrios.
No czemu tego z pierwszej nie podałeś?
No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki.
Teraz to przyjmujesz, a wcześniej, kurde...
No piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Jest szansa? Nie wierzę. Obronił?
Pozdro 600 na rejonie normalnie.
Tak, to jest niesamowite.
Ach, dobra, no.
No i czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Głową w kierunku bramki. Ależ klops od obrońcy i wprost do bramki.
Tamten jeszcze mu dupę pocałował za kurde. Nie, to jest, nie ulega w ogóle dyskusji ten gol. No, ja chciałbym zobaczyć ten gol jeszcze raz, naprawdę.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej.
5-0. Nie wiem, to nie powinien się Barcelona, tylko bananowcy nazywać, kurde.
Stracili piłkę.
Koś murzyna.
No i w samej końcówce mamy rzut wolny.
No i co? No jeszcze żółtą...
Mają jeszcze okazję.
Dobra, chuju. Dobra.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
Jeb się, ty kurde, skośnoki, Franco, Lu. Zaraz, kurde, będzie mógł chcesz żółtą, czerwoną nawet dać. Ty kurde. Głupi głupku! A nie chciałem żółte!
Jefferson Farfan. Strzela! No wsparli teraz bramkarza.
Dobra, ziomuś, nie będę sobie samobója strzelał. Oh, jak tu nie będzie za to punktów, znaczy jak nie będzie za tamten poprzedni mecz punktów, to się wkurwię.
Koniec meczu, efektowne, pewne zwycięstwo 5-0. Brawo!
No 5-0, brawo, normalnie podjarałem się w ciul.
Piłkarze powiadają, że najbardziej boli gol samobójczy, czyli mówiąc inaczej, najgorsze są bramki własnego chłopa.
No i... A, dobra. Jebać, jakby to powiedział Popek.
Tak, tym bardziej, że niektórzy widzieli go już pętającego na poprzeczce.
Dobra, dzięki, że mimo wszystko oglądaliście to ten pokaz gówna. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Szkoda, że to już koniec.
Trzymajcie się, szczała.
Czas pożegnania.